Jak podejmować lepsze decyzje? Na początek warto pokonać czterech wrogów dobrych decyzji, o których piszą w swojej książce Chip i Dan Heath. Jacy to wrogowie i jak ich pokonać? Hmm. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne i rozwój osobisty. Ostatnio sprzedawałem samochód. W końcu pojawił się kupiec. Niestety znów handlarz. Ale jak mnie podszedł i jak nie dać się podejść, o tym też się dowiesz z tego filmu. Jak zatem podejmować dobre decyzje? Po pierwsze, unikaj wąskiego kadrowania. Ów handlowiec po pierwsze przez telefon wybadał, czy jestem skłonny obniżyć cenę. Jeszcze się tak nie afiszował z tym, że jest handlowcem. Podał nawet konkretną kwotę. Byłem skłonny się na nią zgodzić, więc przyjechał. Zaczął oglądać i skracając tę opowieść powiem, że już był gotów kupić, no tylko że za znacznie niższą kwotę. Nie zgodziłem się. Odpalił silnik i zaczęliśmy słuchać. Po chwili mówi, słyszy pan jaki głośny? Mówię, że po ośmiu latach użytkowania to chyba nie spodziewał się, że silnik będzie pracował tak, jakby auto właśnie zjechało z taśmy produkcyjnej. Na co on, że to, że tamto i że nikt mi nie kupi tego auta w tej cenie, takiego głośnego. Stanąłem przed wyborem. Teraz albo nigdy. Wąskie kadrowanie. Jak z niego wyjść? Jakie mamy lekarstwo? Poszerz wachlarz możliwości. Innymi słowy, spójrz z lotu ptaka. Zamiast zadawać sobie pytanie teraz czy nigdy, lepiej jak sprzedać auto jak najkorzystniej i gdzie się ogłosić, by dać sobie na to szansę. Gdybym zadał sobie uczciwie to pytanie wcześniej, pewnie wyeliminowałbym tego handlarza już na dzień dobry. Pewnie by tak było. Wniosek? Na pewne decyzje może być za późno z powodu emocji, o których powiem później. Być może łatwiej po prostu znaleźć kogoś, kto miał podobny problem, dotyczący na przykład sprzedaży właśnie samochodu. Jak się jednak potoczyła ta moja sprzedaż, powiem za chwilę, ale najpierw wróg numer dwa, a jest nim błąd potwierdzenia, którego należy unikać. Unikaj błędu potwierdzenia, gdy analizujesz. Kiedy ów handlarz zaczął mówić o tym, że nikt nie kupi tego auta w tej cenie, przypomniałem sobie, że wcześniej dwóch innych proponowało podobne kwoty. Hmm, może ma rację. Może to nie przypadek. Lekarstwo. Skonfrontuj założenia z realiami. Cóż wystarczyłoby zrobić? Ano, wystarczyłoby zadać sobie dobre pytanie. Gdzie mogę dowiedzieć się, jakie są aktualne ceny? Wtedy prędzej czy później trafić mógłbym na oferty zbliżone do oczekiwanych przeze mnie.
Poza ogólnodostępnym, bardzo popularnym portalem sprzedażowym są przecież mniej lub bardziej specjalistyczne fora internetowe, w tym te dostępne na Facebooku. Mało tego, są tam takie fora, które dotyczą mojego konkretnego samochodu, tego modelu. Zajrzałem tam. Czy mi to pomogło? Już za chwilę się dowiesz, ale najpierw błąd numer trzy. Unikaj podejmowania decyzji w bieżących emocjach. No właśnie. Gdy ów handlarz mówił, kup pan teraz, bo zaraz wychodzę, to powinno dać nam otrzeźwiające przeczucie. Mnie powinno to dać. Lekarstwo? Ochłoń, nabierz dystansu, a niech sobie idzie. Trzeba sobie zawsze ustalić minimalną stawkę, poniżej której się nie zejdzie. A gdy ktoś ją przekracza, grzecznie albo grzecznie i stanowczo należy podziękować. To bowiem przypomina o naszych priorytetach i to jest clue. Emocje podpowiadają nam nie najszczęśliwsze rozwiązania. Ale jak było w moim przypadku? Już mówię, ale najpierw numer cztery. Unikaj nadmiernej pewności siebie, gdy wydaje ci się, że wiesz, jak będzie. Przed spotkaniem z tym człowiekiem byłem pewny tego, że dam radę sprzedać auto drożej. A jednak wraz z rozmową zacząłem tracić tę wiarę. Był trzecią osobą, która nie chciała zaoferować mi znacząco więcej. Hmm. To nie przypadek. I to był sygnał, który sprawił, że podjąłem taką, a nie inną decyzję. Lekarstwo? Miej coś w rodzaju sygnału ostrzegawczego. Coś się dzieje po raz trzeci. Oho! To znak, że coś jest na rzeczy. Kiedy po raz trzeci ktoś zaproponował mi podobną kwotę, uznałem, że nie chcę tracić więcej innego cennego kapitału, który mam, czyli czasu. Już zatem wiesz. Sprzedałem. Tak. Blisko swojej minimalnej stawki, ale jednak znacznie poniżej oczekiwań. Hmm. Byłem zmęczony długotrwałym poszukiwaniem, rozmyślaniem, ile to jeszcze potrwa i tak dalej, i tak dalej. Całkowicie się zniechęciłem do tej sprzedaży, chciałem mieć to po prostu z głowy. Nie zmienia to faktu, że co do wąskiego kadrowania, za późno zadałem właściwe pytania dotyczące tego, jak i gdzie sprzedać auto. Szkolny błąd. Co do błędu potwierdzenia, niepotrzebnie nabrałem się trochę na to, co podpowiadała mi narracja sprzedawcy. No, po prostu jakoś tak miał ten dar, miał ten czar. Trzeba uważać. Co do emocji, nadmiernie ucieszyłem się na myśl o otrzymaniu natychmiastowej gratyfikacji w postaci, no po prostu żywej gotówki.
Co do nadmiernej pewności siebie? Hmm, no cóż, wydawało mi się przez chwilę, że to najlepsza możliwa decyzja. I tyle. Czy taka była? Nie wiem. Mam problem sprzedaży z głowy i to wiem na pewno. W sytuacji, gdy mam mało czasu na cokolwiek, nie jest to takie złe rozwiązanie. Czy mogłem rozegrać to lepiej? No z całą pewnością tak. Mogłem choćby przetestować, czy po mojej odmowie wróci. Tego żałuję najbardziej tak naprawdę. Przecież zawsze mogłem powiedzieć, że okej, okej, to, to wróćmy do poprzednich ustaleń. Pamięta je pan przecież, prawda? Jakie mam z tego wnioski przed następnymi decyzjami? Po pierwsze, spojrzenie z lotu ptaka pozwoli uniknąć wąskiego kadrowania. To wydaje mi się najważniejsze. Po drugie, aby uniknąć błędu potwierdzenia, warto zrobić dobrą analizę sytuacji, której elementem może być rozmowa z kimś z zewnątrz, z ekspertem, z kolegą, który się zna. Po trzecie, aby uniknąć podejmowania decyzji w emocjach, no, trzeba zrobić wszystko, by ochłonąć. Dać sobie noc na przespanie się z konkretną myślą, dzień na przemyślenie. To nie jest tak, że trzeba podejmować decyzję tu i teraz już, bo zaraz wojna albo coś. To nie jest ta ranga. Po prostu chłodna analiza bardzo jest pomocna. Po czwarte, jeśli chodzi o nadmierną pewność siebie, to wynika ona z przeszłych doświadczeń, ale nie z przyszłych, których jeszcze nie nabyliśmy, a przyszłość może nas zaskoczyć. Unikanie omówionych błędów przydaje się nie tylko wtedy, kiedy sprzedajemy samochód czy cokolwiek innego. Przyda się również wtedy, gdy w grę wchodzą nie tylko pieniądze, ale na przykład słowa. Gdy chcemy powiedzieć za dużo albo za mało. Każdy konflikt, nieporozumienie będzie można rozwiązać łatwiej, gdy spojrzymy z lotu ptaka na daną sytuację i zadamy sobie właściwe pytanie, pytania. Gdy spróbujemy spojrzeć na tę sytuację z zewnątrz, by zobaczyć, jak wygląda okiem zewnętrznego obserwatora. Będzie również łatwiej rozwiązać konflikt, problem, gdy unikniemy emocji, dając sobie czas. Gdy zaryzykujemy coś wbrew temu, co podpowiada nam pewność siebie, również możemy wyjść na tym dobrze, ponieważ ta pewność siebie często jest nadmierna. Więcej wskazówek znajdziesz w książce Decyduj, jak podejmować lepsze decyzje w życiu i w pracy. Autorów już znasz, powiedziałem o nich na początku, znajdziesz ich również w opisie filmu. A jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, coś wniósł do Twojego życia, polub go, zasubskrybuj kanał. Dziękuję.